No cześć. <clears throat> Dzisiaj jesteśmy tak nietypowo na innej farmie ogólnie, bo na tamtej jakoś się dziwnie grało i w ogóle, więc będę grał na swojej starej farmie, już tu mam dużo rzeczy zakupionych i tak dalej, więc myślę, że no to wam się spodoba bardziej, bo tamto od początku zaczynać to tak przynudzam, bla bla bla, a tu będę miał co robić naprawdę, więc postaram się nagrać jak najlepszy odcinek. Na początek sobie musimy, no nie wiem, musimy pole sobie zrobić. Mamy coś do skoszenia? Teraz zobaczę. Nie no, wezmę najpierw ciągnik i pojadę zobaczyć. Mam ogólnie to poustawiane od najlepszego ciągnika. Może nie jest tak ten, ale jakoś tak próbuję układać. Tu coraz lepszy, tu jakieś krzywo ustało, ale okej. A tu jest New Holland, jakiś tam bla bla bla. No i tutaj ten. <clears throat> Ten jest mój najlepszy. Ja go nazywam zielony. Albo ogórek, albo jakoś tak go nazywam. Zwykle nazywam go ogórek. Drzewa tu posadziłem siewnikiem do drzew. Jeśli nie wiecie, jak się sadzi, no to możecie napisać w komentarzu, w następnym odcinku wam napiszę o tym. I no, zostawcie lajka, jak wam się spodoba odcinek. Tu nam coś rośnie, co to jest rzepak, z tego co widzę. Tutaj też nam rośnie. Musimy na jednym polu posadzić, a na jednym... Dobra. Weźmiemy sobie jakiś ciągnik, New Holland może być. Pierwszy lepszy. <clears throat> Nie wiem, czy będzie słychać grę, bo nie wiem właśnie, czy nagrywać tak, żeby było słychać grę, czy tak, żeby nie było słychać gry. Dobra, ten będzie. <clears throat> Oj, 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 oj. Będzie ciężko z tym. On chyba nie może takich rzeczy. Weźmiemy sobie jakiś inny ciągnik, bo New Holland tego raczej nie ten. Muszę kupić dla New Hollanda obciążnik, czy jakoś tak. <clears throat> Weźmiemy sobie ten czerwony, ten pomidora. <clears throat> Jak ciągniki są ogólnie blisko siebie, to czasami mi tak laguje gra, że... Może nie tak, że laguje tak mocno i ten, ale jak ciągniki są obok siebie, to naprawdę laguje gra. Kurde, nie ma takiego ciągnika ten dobrego, który ma obciążnik.
Mam ogólnie też ten kombajn fajny do kukurydzy i tak dalej, New Hollanda. A i możecie napisać mi, gdzie się w ogóle sprzedaje wióry, bo nie jestem z tym w temacie. Okej, ten jakoś daje radę. Bo nie jestem z tym w temacie po prostu. No i nie wiem, jak w ogóle gdzie jechać w ogóle. <clears throat> Na tej farmie mamy już te swoje, jak to się nazywa, krowy. Będziemy mogli, no będziemy się zajmować krowami, kurami. Jeszcze owce będę musiał teraz dokupić właśnie. <clears throat> Jedziemy po kultywator i zabieramy się do roboty. Albo w sumie ja może zrobię cięcie, jak już zboże urośnie i wszystko. Dobra, krótkie cięcie. Okej, już się trochę jaśniej zrobiło. <clears throat> Trochę nam tutaj rzepak urósł. Pogoda jest brzydka, ale chociaż jaśniej jest, nie? <clears throat> Dobra, ten już tutaj zrobił pole, gotowe jest do siewu. Ale jak ja ruszam tym statywem. Nie wiem czemu, ale mi się ogólnie lepiej nagrywa statywem niż podłączać kable i w ogóle wszystko. Bo z kablami jest taka w ogóle marna robota, że szkoda gadać. Szkoda szczępić ryja. Okej, sprzedałem przed chwilą kombajn, ponieważ jeden mi w zupełności wystarczy. Sprzedałem tamten, ten pomarańczowy, ten starter. <clears throat> Bo ten może kosić, ten żółty New Holland może kosić po prostu wszystkie rodzaje żyta, zboża i tak dalej. A tamten pomarańczowy tego nie mógł robić, bo tamten nie mógł kosić kukurydzy. <clears throat> A kukurydzę też będziemy sobie sadzić. Na razie sadzimy rzepak, żeby mieć dużo pieniędzy. O, coś urosło już. Okej, całe pole urosło. Weźmiemy sobie ten kombajn, żeby ten... Bo jest pojemny. Sobie coś pojedziemy skosić ten. <clears throat> Mam nadzieję, że trochę na tym zarobimy. Okej. <sighs> Nudne w ogóle wszystko. Nie wiem, z czego nagrywać. Farminga będę nagrywał trochę. Skończę serię, to nagrywam ponagrywam z Black Opsa dwójki może. Zrobię poradnik, jak zrobić portal w Black Opsie dwójce. <clears throat> O, jajko jakieś u góry. Bierzemy od razu.
Zobaczymy zaraz też, jak jest u naszych krówek. Czy ten. Muszę sobie kupić cysternę. <clears throat> Powtarzam jeszcze raz. Cysternę. Osoby, które znają mnie i chodzą ze mną do szkoły i w ogóle będą wiedzieć, o co chodzi z cysterną. <clears throat> Więc dobra. Nie musicie wiedzieć, to nieważne. <clears throat> Ale ładnie buczy. Dobra. Uważaj, jak jedziesz, gdzie stoisz w miejscu, debilu? Już mi, bo cię... A trzeba ładnie rozłożyć kombajn. Teraz mogę mucić ten ciągnik głupi. Włącz. Nie wiem, czy chcecie oglądać, jak ja to mucę, więc koniec odcinka będzie. Trzymajcie się ciepło. Dawajcie lajki, subskrypcje, piszcie komentarze. No i do następnego odcinka. Czołem! Ale to głupie było. <laughs> Dobra, nieważne. Trzymajcie się ciepło, no i cześć.